Witam Was w mojej małej kuchni. Witam Was w mojej małej kuchni. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić takiego kwiatka. To jest ciasto normalne na chałkę taką. I już teraz pokazuję, co potrzebujemy. I będziemy postępo-, postępować, potrzebować następujące rzeczy. pięćset gramów mąki, normalną mąkę, to ta pszenną. Um, tu szczypta soli. sześćdziesiąt gramów roztopionego masła, paczuszka z świeżych drożdży, tu jest siedem gramów, albo suche, yy, nie, paczuszka suchych drożdży to jest siedem gramów. Yy, ta paczuszka starczy na pięćset gramów mąki. Jeśli świeże chcecie, yy, nie wiem dokładnie jakie duże w Polsce są, musicie tak patrzeć, ile yy, gram potrzebujecie na pięćset gramów mąki. Potem jedno jajko, pięćdziesiąt gramów cukru i dwieście mililitrów ciepłego mleka. Mleko nie może być za ciepłe, nie, temperatura nie może być większa jak trzydzieści sześć stopni. I teraz tak, drożdże się wymieszą z mąką i potem reszta da wszystkie składniki i bana to zagniatać na bardzo e, elastyczne ciasto. Możecie ręcznie, możecie maszyną. Jak wam się to ciasto fajnie uklei, nie może się kleić do ranków ani do miski. No. Zróbcie z tego kulka, przykryjcie i odłóżcie w ciepłe miejsce na pół godziny do godziny, żeby fajnie urosło, żeby minimum podwoiło swoją objętość. Moje ciasto urosło, teraz się to dum na stolnica z mąką i się podziela te ciasto. Podzielcie się to na dziesięć i teraz raz, dwa, trzy, cztery, cztery się odkroja. To nie jest równe, yy, znaczy tu te części nie są równe, ale ja się teraz tak na oko, dobra. Jedna trzecia się odkroja. I położę na bok. I się ulepia kulki i odłożę na bok.
Też troszkę odkrojam, tak na oko, troszkę niedużo. Zmieszam się z tym. I to teraz na trzy podzielić i tu z tego się rozwałkujemy um, płaty. Trzy płaty. Ja potrzebuję trzy płaty duże i trzy płaty okrągłe, takie średnie. Ja się te trzy duże rozłożam. Pierwszy się położę potem na blacha i w międzyczasie bana też smarować, między tymi pana smarować um, roztopione masłem. Wy einfach zaglądajcie i podziwiajcie. Myślę, że dużo tu nie trzeba opowiadać. I no patrzcie. Ja mu pierwszy blat tu na blasze już. Teraz się posmaruję to masło. Ja dzisiaj na masło smarować. Jak wy chcecie, możecie nutellą, możecie masło posmarować i cukrem, z cynamonem posypać, jak tam chcecie. Ja dzisiaj z masłem robię. Roztopione masło. Tu teraz przyjdzie einfach ten drugi blat. Mniej więcej równo. Teraz ten trzeci płat. Okay. Teraz potrzebujemy ostry nóż i my się to podzielimy na osiem sztuk. Einfach zaglądajcie. Rozroluję te y, trzy pozostałe kulki i zrobię tak samo i to przyjdzie tu do środka.
<clears throat> I te drugie einfach so między te położyć, nie na te tukie i no. Musicie mieć bardzo ostry nóż. Widzicie, mój taki jakiś niezadowalający. Ja się tu ten, y, boki tu po przycisku te szpicki, żeby mi trochę te, żeby się te warstwy rozwarły. Wtedy bardziej to fajnie widać po upieczeniu. Tyle co ostatnie zostało. To, co mi zostało, rozwałkuję się na prostokąt. Ja to zostawiam tak gdzieś jeszcze pół godziny pod przykrycie, żeby to odpoczęło do urośnięcia. Myślę, że mi te bułki urosną i fajnie mi wypełnił tutaj ten, ten, ten środek. Po pół godzinie tak wyglądał. No nawet mi urosło fajnie. Teraz to posmaruję całe masłem roztopionym. Zamiast masła możecie wziąć mleko, mlekiem to posmarować. A jak chcecie mieć takie bardziej złote, bardziej wypieczone, to posmarujcie um, czym? Żółtko z jajka i troszkę mleka się nalejcie, tak szluczek mleka rozczepajcie i tym biał, y, żółtkiem pomalujcie. Dobra, to teraz pójdzie do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Zaraz. E, ja się to, ja się rozgrzeje piekarnik, już mu rozgrzony. I to tak będzie pieczone dwadzieścia pięć minut do trzydziestu. Zapomniałam, bo jeszcze powiedzieć, ten środek się tutaj troszkę makiem posypia. Tak wygląda mój kwiatek. Chcecie, jak chcecie, to możecie polać to lukrem, puder, cukier z wodą. Ja to zostawię tak. My to będziemy jeść jako, no jako normalny chleb, taką bułkę, chałkę, taką, um, no, okej, okay, to jeszcze gorące. Um, myślę, że wam się filmik podobał i do następnego razu. Cześć!